Hej, kolejny dzień mój w Nankinie, właściwie już czwarty. Zacząłem dzisiejsze zwiedzanie od Muzeum Masakry Nankińskiej, która się wydarzyła tutaj w przeszłości w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym roku. Jest to związane z atakiem japońskiej armii na Chiny. Ona wtedy tutaj wkroczyła w grudniu, zajęła Nankin, no i doszło tutaj do jednej z największych masakr, mordów w historii ludzkości. Nie chcę pokazywać za bardzo, co jest w środku, bo nie są to, wiadomo, przyjemne obrazy i myślę, że vlog to nie jest jednak miejsce na, na coś takiego. Podczas okupacji japońskiej Nankinu zginęło ponad trzysta tysięcy osób, trzysta tysięcy Chińczyków. Um, no i tutaj w środku można zobaczyć wiele zdjęć archiwalnych z tego właśnie okresu, zrobionych przez Japończyków, właśnie przez japońską armię. Warto oczywiście tutaj przyjechać jak najwcześniej rano, bo muzeum jest bezpłatne. Teraz już jestem po wizycie w środku, a no widać za mną kolejkę ludzi, która się ciągnie na, no, na jakieś niewyobrażalne odległości. Jest to też chyba najczęściej odwiedzane miejsce w Nankinie.
Yeah, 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 yeah. Oh, I fly, I fly away. I know I gotta go my way. I know I'll never be the same. Heart's a mess, but somehow I say thanks.
Dotarłem teraz do kolejnego miejsca, które chcę odwiedzić, i to jest Pałac Chaotian. Historia tego pałacu sięga aż dwa tysiące pięćset lat wstecz, kiedy to tutaj w tym miejscu były różne warsztaty metalurgiczne i produkowano tutaj broń. Później w czasach dynastii Ming powstał tutaj właśnie ten pałac. Była to także świątynia taoistyczna, największa i najbardziej znana w mieście. Później już w dziewiętnastym wieku przekonwertowano świątynię taoistyczną na świątynię Konfucjusza, a obecnie tutaj mieści się Muzeum Miejskie Nankinu. No i oczywiście można też stare budynki pałacu zobaczyć, bo muzeum jest tak trochę na uboczu, w głębi. Za pierwszą bramą znajduje się druga brama i ta druga brama, jak widzicie, ma troje drzwi. Te główne, środkowe były tylko dla cesarza, tylko cesarz mógł przez nie przejść, a te pozostałe po prawej i lewej stronie były tylko dla księciu. A zwykli pracownicy, zwykli urzędnicy mogli tylko przechodzić przez bramy boczne, znajdujące się po obu bokach kompleksu całego.
Go my way.
You gotta be you. One of the hardest things to do when so much expected out of you. When a norm's not a choice for you.
No tak, w muzeum, tutaj w budynku muzeum mamy tak jakby pięć części i każdy z tych rozdziałów opowiada o innym okresie w dziejach miasta. Czyli mamy tutaj czas od starożytności, od roku, no nie wiem, sprzed dwóch i pół tysiąca lat do czasów obecnych, gdy Nankin odbudowano.
I know I'll never be the same. Hearts a mess, but somehow I say
No właśnie się okazało, że mój samolot powrotny do Pekinu został opóźniony o prawie półtorej godziny, więc spędzę w Nankinie no troszkę czasu dłużej. Trochę zmieniłem plany, bo jeszcze mam dwa miejsca do zobaczenia, ale tak naprawdę czasu mam na jedno, więc teraz jestem w Muzeum Nankinu. Nie mylić z tym poprzednim muzeum, które było Muzeum Miejskim Nankinu. A to jest to główne muzeum w mieście i także drugie największe muzeum w Chinach, oczywiście po Muzeum Narodowym. No dobrze, zakończyłem już zwiedzanie muzeum. Nie miałem za dużo czasu, bo może półtorej godziny, może trochę więcej, a jak na drugie co do wielkości Muzeum Chin, no to, to jest niestety za mało czasu, więc musiałem po prostu jak najszybciej przejść, tylko żeby zobaczyć mniej więcej to, co, co można zobaczyć. Nie za bardzo miałem niestety okazję się wczytać w te opisy, ale właśnie sześć części tam jest. Widziałem chyba cztery albo pięć. Opuściłem tylko galerię sztuki. Ale co największe wrażenie robiło, to część Republiki Chińskiej, gdzie pod ziemią w budynku jest tak jakby miasteczko tradycyjne za czasów Chińskiej Republiki.
I to było najlepsze. Sufit był pomalowany tak, jakby to było niebo. Wokół znajdowały się restauracje, urzędy, poczta. No wszystko właściwie wyglądało to tak, jak wyglądała w przeszłości, na początku dwudziestego wieku właśnie jakieś miasteczko albo wioska w Republice Chińskiej. To było zdecydowanie no, najlepszy punkt tego muzeum. I myślę w sumie, że nawet to muzeum przebija jakością Muzeum Narodowe, które jest w Pekinie. Naprawdę punkt według mnie obowiązkowy w każdej wizyty w Nankinie. No i jako że mam jeszcze jakąś godzinę czasu, przyjechałem więc do kolejnej okolicy, gdzie e, podobno sklepy są. Gdzie sklepów tutaj nie bardzo widać. Jakieś galerie są handlowe, ale za to odkryłem świetną uliczkę z jedzeniem. Zamówiłem sobie smażone pierożki, były świetne. Szkoda, że w Pekinie takich nie ma za dużo. A, to znaczy są pewnie, jakby się chciało wyszukać, ale nie tak, że na każdej ulicy sprzedają je. No i było warto zdecydowanie. No i zakończyłem swój pobyt w Nankinie rowerem, przejażdżką rowerową z centrum pod e, okolicy swojego hotelu. I w sumie to była jedna z najlepszych decyzji, jaką tutaj podjąłem, bo nie dość, że nie musiałem czekać na autobus, na metro, chodzić więcej. Zobaczyłem w sumie sporo z centrum miasta, sporo z okolic tych, których jeszcze nie widziałem wcześniej, więc no opłaciło się w sumie. cztery i pół kilometra rowerem. Jestem pod hotelem, biorę teraz bagaże i lecę na lotnisko. Na lotnisku tutaj są takie specjalne budki jakby, gdzie można sobie pośpiewać. Karaoke tam normalnie jest. Wchodzi się w jedną osobę albo w dwie osoby, wybiera się piosenki i się śpiewa jakby, nie wiem, w budce telefonicznej. Zdarza się. To znaczy nie tylko tutaj na lotnisku, ale takich budek jest sporo w całych Chinach. A w co niektórych centrach handlowych też takie coś można zobaczyć. A tak w ogóle to strasznego stresa tutaj dostałem, bo jak tylko przyjechałem metrem na lotnisko, sprawdziłem na tablicy odlotów i się okazało, że mój samolot wcale nie jest opóźniony. I szybko pobiegłem tylko do check-inu zostawić bagaż i no i lecę tutaj pod bramkę, omijając te wszystkie kolejki jak najszybciej tutaj, żeby się dostać.
Po czym się okazuje minutę później, że faktycznie samolot jest opóźniony, czyli informacja, którą dostałem na maila od strony, gdzie zarezerwowałem bilety, okazała się i tak prawdziwa. No i ostatecznie nie było co się śpieszyć, bo, no bo teraz i tak muszę czekać. A koniec końców w sumie trochę szkoda mi opuszczać już Nankin, bo naprawdę spodobało mi się to miasto. Tyle tu fajnych miejsc było do zobaczenia i ogólnie podoba mi się atmosfera tego miasta, że ogólnie jest takie zadbane i no po prostu miło się tutaj spędzało czas. Tak zresztą mam często, że jak już się siedzi parę dni w jakimś mieście, to no to nie chce się trochę wracać z powrotem do codziennego życia, ale no cóż, trzeba. Nankin był naprawdę bardzo fajny, a tymczasem za miesiąc około szykuję kolejny wyjazd do innego miasta w Chinach, też na cztery dni, więc zostańcie na kanale.